Witam wszystkich, ja jestem Krwawy Joe i chciałbym was dzisiaj zaprosić na serię streamów z Dark Souls Remastered, które odbędą się na kanale Krwawy Joe Live. Grę będziemy ogrywać na żywo na kanale Krwawy Joe Live, a potem odcinki z tego po jakimś czasie będą publikowane na kanale głównym Krwawy Joe. To jednak nie wszystko, ponieważ wiem, że czasem o tych streamach nie wiecie, mimo iż daliście subskrypcję, polecam zainstalować sobie na telefonie Discorda, jeśli jeszcze nie macie, i wpaść na nasz kanał Wataha Joe. Dzięki temu będziecie otrzymywać powiadomienia od bota o każdym jednym live'ie, jaki się właśnie zaczął, dzięki wspaniałomyślności mister Demonicana. Przed każdą serią streamów, z których będą odcinki, będę was zapraszał tam takim filmikiem jak ten, dzięki czemu dowiecie się, jeśli niedługo będzie ogrywana gra, która was interesuje. Na Discordzie pojawi się rozpiska planowanych streamów na najbliższy miesiąc, abyście mogli sobie zagospodarować czas wcześniej, jeśli chcecie brać udział w transmisji. Przypomnę jednak zawsze o nadchodzącym streamie postem na głównym kanale na dzień przed. Każdy z nas ma swoją kupkę lub górę wstydu i tak samo jak byłem chyba ostatnim Polakiem lubiącym gry, który nie grał w Gothica, tak samo jestem człowiekiem, który jeszcze nigdy nie grał w Dark Souls. Podszedłem tylko do Sekiro, ale idąc za radami odstawiłem tę podobno najtrudniejszą część Souls-like'ów od From Software i zaczynam od pierwszej odsłony Dark Souls. Będzie to dla mnie nowa i emocjonująca przygoda, jako że zawsze podobały mi się te gry i lubiłem oglądać, jak ktoś gra, to bez obaw nie znam żadnych istotnych szczegółów na ich temat.
Clinging to his age of fire and in dire fear of humans and the Dark Lord who would one day be born amongst them.
Będzie to więc doznanie świeże i na pewno przyniesie nam wiele śmiechu i różnych emocji. Mam nadzieję, że zechcecie wyruszyć razem ze mną w te mroczne światy i wspólnie pokonamy wszystko, co stanie nam na drodze. Mam nadzieję też, że nie będę za mocno kaleczyć, a was nie rozbolą brzuchy od brechtania z moich poczynań.
Lord Gwyn resisted the course of nature
Tak czy siak, na pewno będzie ciekawie. Zapraszam zatem do fantastyki rodem z horrorów i zobaczymy, co uda nam się zdziałać. Subskrybujcie kanał Krwawy Joe Live i wpadnijcie zobaczyć rozpiskę streamów na Discordzie. Pojawią się one już niedługo.
so that you may live the fire, cast away the dark, and undo the curse of the undead.
Na razie.
And may the age of fire perpetuate.